Cześć grzybofile! Witam Was dwunastego października w czwartym i ostatnim dniu mojego grzybowego pobytu w Beskidzie Niskim. I cóż mogę powiedzieć, warto było czekać te trzy mgliste, choć również jakże malownicze dni na tę pogodę. Aby historia zatoczyła koło, dzisiejsze grzybowe poszukiwania rozpoczniemy od tychże sosen, które mieliście okazję zobaczyć na moim przed, przedwczorajszym nagraniu, choć wówczas w deszczu, w zupełnie innej aurze. Oczywiście będę się tu rozglądał za rydzami. A dziś jest nie tylko wyraźnie słoneczniej, ale też dużo, dużo cieplej. Dość powiedzieć, że mam na sobie, jeżeli chodzi o wierzchnią odzież, dwie warstwy ocieplające mniej niż do tej pory musiałem ze sobą na sobie wręcz codziennie nosić. Ech, cudownie, cudownie, że właśnie tak Beskid Niski postanowił mnie żegnać taką właśnie pogodą. No ale na pożegnania będzie jeszcze czas, bo jeszcze parę godzin mi zostało czasu właśnie na grzybowe poszukiwania. Zobaczymy, z jakim efektem. I szczerze mówiąc, sam nie wiem, <laughs> czy się skupić na rydzach, które praktycznie codziennie znajdowałem, nawet zbytnio ich nie szukając, ale za każdym razem praktycznie się trafiały w minionych trzech dniach i faktycznie je w końcu nazbierać. Czy jednak zważywszy, że dość spory udział robaczywych owocników miał miejsce w ich przypadku, to może jednak skierować się do lasu? Sam nie wiem. Ciężki wybór. Jak te ostatnie godziny spożytkować? No nic, może najpierw rozejrzę się za rydzami. Jeżeli nie przyniesie to spektakularnych efektów, to przemieszczę się do lasu. Może tak być? No to świetnie, jesteśmy umówieni.
Standardowo rydzów nie musiałem tutaj długo szukać, praktycznie od razu natrafiając na pierwsze ich owocniki. Owocniki gatunku zwanego mleczaj rydz, czyli tego prawdziwego, najpyszniejszego z szeroko rozumianych rydzów. No ale właśnie, widzicie, co tu się dzieje. A jeśli nie widzicie, to może nawet lepiej, bo ten trzon się rusza od wewnątrz. Tutaj mamy mniejszy owocnik, ale niewykluczone, że też będzie zaczerwiony. Tutaj jeszcze taki pośredni wiekowo. Zaraz je sprawdzę pod kątem zaczerwienia. No niestety, i tu najlepiej nie jest. Ech, tak więc cóż, może nastawmy się jednak na prawdziwki czy kurki. W końcu wczoraj nie tylko pełen kosz, ale nawet pełną torbę płócienną z lasu okolicznego grzybów wyniosłem. I nie były tak zaczerwione. Przykro mi, że te tak pyszne grzyby zmarnowały się. No ale cóż, w minionych dniach jakoś nie było okoliczności, by je tutaj na spokojnie zbierać. A już wtedy, jak wspominałem, robaczywe one były w sporym stopniu. Tak więc masowy ich zbiór najwyraźniej dziś również nie będzie możliwy. Tak więc nie ma co tracić czasu, chodźmy do lasu. Ale piękny strumyk, a właściwie samo jego koryto, tak malowniczo porośnięte. Od strumyka do strumyka. Normalnie jakby pode mnie ta trasa stworzona i ten krajobraz. Pięknie, pięknie. No pięknie, pięknie, tylko jeszcze trzeba jakoś przejść. Może tędy.
Jak sami wiecie, im trudniejszy teren, tym bardziej mnie przyciąga, bo zakładam, że mniej grzybiarzy się zapuszcza w takie właśnie miejsca. No i na pierwszego prawdziwka wcale nie trzeba było długo czekać, co mnie jakoś specjalnie nie dziwi, znając już przez te minione trzy dni tutejsze lasy, choć ten okaz być może się już nie będzie za bardzo nadawał do konsumpcji, ale i tak cieszy, że prawdziwki nadal tu są. No w sumie było ich pełno wczoraj, dlaczego miałoby nie być dzisiaj? I to również takich całkiem malutkich. Spójrzcie na tego młodziaka. Piękny. A kawałeczek dalej mamy jakże malownicze skupisko kurek, czyli pieprzników, niech no zerknę, jadalnych. Nie pieprzników ametystowych tym razem. Całkiem ładna gromadka. No i rzecz jasna pieprzniki trąbkowe, których wczoraj ogromne ilości Wam pokazywałem i takowe też zbierałem, czy wręcz kosiłem. No spójrzcie sami. Cudnie, cudnie. Zapowiada się kolejne bardzo udane grzybobranie. Na koniec mojego pobytu. A to dopiero początek lasu, no spójrzcie. Znów kurki. Następne i to młodziutkie takie dodajmy. Może nieco podmarznięte. Może widzicie, że nie są w takim idealnym stanie. Ale świeżo wyrośnięte raczej w miarę. Chociaż należy dodać w sumie, że akurat pieprznik jadalny jest gatunkiem o owocnikach bardzo trwałych i czasem się zdarza nawet już po przymrozkach znaleźć kurki, które wyrosły znacznie wcześniej. Ale te do takich raczej nie należą. Pieprzniki trąbkowe są tu natomiast młodsze w tym fragmencie lasu niż tam, gdzie wczoraj Wam pokazywałem. Ale spójrzcie, ich tu są, no lekko licząc setki, jeśli nie tysiące. Praktycznie wszędzie tutaj, po kres tego kadru, we wszystkich kierunkach. Widzicie, co tu się dzieje? No ale to nic nadzwyczajnego w przypadku tego gatunku. One tak sobie właśnie rosną, co bardzo mnie cieszy. Zabieram się za zbiór. Najmniejsze owocniki zostawiłem, a takich jest tu zdecydowanie najwięcej, ale i tak z tego jednego poletka udało mi się nazbierać tyle, że zapełniłem kosz tak gdzieś w jednej piątej, może jednej czwartej. Idziemy dalej.
Pomyślałem sobie, że bliżej strumienia, gdzie jest bardziej wilgotno, będę miał większe szanse na znalezienie większych owocników. I widzę, że było to słuszne założenie. No i pół kosza grzybów praktycznie już mam. I naprawdę nie mogę wyjść ze zdumienia, dlaczego praktycznie nikt w Polsce tych jakże pysznych pieprzników trąbkowych nie zbiera. W jakikolwiek rejon kraju bym nie pojechał, nigdzie takiego zwyczaju nie dostrzegam. No cóż, jeszcze ze dwa takie stanowiska i będę miał pełny kosz. A może za czasów naszych dziadów, pradziadów pieprzniki trąbkowe w Polsce wcale tak licznie nie występowały. Może stosunkowo niedawno napłynęły do nas, załóżmy ze Skandynawii, gdzie najczęściej są zbierane i najchętniej jadane. I może się przez to wiedza o ich jadalności w Polsce nie utrwaliła. Ciężko mi powiedzieć. Nie mam tu jakiejś przekonującej i pewnej teorii, która by wyjaśniała, dlaczego polscy grzybiarze ich praktycznie nie zbierają. Zwłaszcza że jest to gatunek trudny do pomylenia z czymkolwiek, co mogłoby wam zaszkodzić. Jasne, że nie w całym kraju masowo one występują, pieprzniki trąbkowe, ale na południu kraju, w centralnej Polsce, w województwie świętokrzyskim przecież całkiem masowo też na nie natrafiałem. Więc nie sposób powiedzieć, że tylko gdzieś w jednym malutkim sektorze naszego kraju się pojawiają. W dość wielu miejscach jednak rosną. A może wy wiecie, o co w tym chodzi? Piszcie w komentarzu, jakie są wasze pomysły. Ale nie samym pieprznikiem trąbkowym grzybofil żyje. Hm. Nie wiem, czy mówienie w trzeciej osobie o sobie samym to dobry znak. <laughs> W każdym razie gdzieniegdzie pojawia się czasem kurka. Cieszy mnie niezmiernie, że dzisiejsze grzybobranie jest urozmaicone takim oto potokiem, jakże malowniczym. Wybaczcie, nie będę do niego schodził. Czas goni, trzeba szukać grzybów. A jeszcze bardziej niż urozmaicenie w postaci kurek, cieszy mnie urozmaicenie w postaci prawdziwków. Mimo że tutejsze bywają takie właśnie częściowo już skonsumowane przez leśne zwierzątka, ale i tak całkiem zdrowe bywają, niezaczerwione.
Pięknie tu jest, wprost bajecznie. A kogo my tu mamy? Jaśnie pan Prawdziwek. Witam serdecznie. Są też kolczaki obłączaste, muchomory, gołąbki i dziesiątki, a wręcz setki przeróżnych innych gatunków. A wśród nich, rzecz jasna, kolejne owocniki pieprznika trąbkowego. Chyba to on zdominuje dziś moje grzybobranie. Gdy tylko wymyśliłem sobie, że zapełnię dziś kosz pieprznikami, przestałem na nie natrafiać. Wniosek z tego jaki? Trzeba mieć trochę pokory wobec lasu i cieszyć się tym, co mi daje. Grunt, że jest pięknie, mokro, zielono i cały czas grzyby jakby nie było są. I niewykluczone, rzecz jasna, że jeszcze pieprzniki trąbkowe też będą dziś na moim leśnym szlaku. A uparłem się trochę w toku dzisiejszego grzybobrania właśnie na te pieprzniki trąbkowe, z uwagi na to, że rydze, jak wam pokazałem, raczej trochę zbyt robaczywe są, by był sens poszukiwania ich i liczenia na jakieś większe ich zbiory. Z prawdziwkami różnie tutaj jest, część jest robaczywa, część nie. Na pieprzniki pieprznikami. One właściwie nie robaczywieją. Są zdrowiutkie, w idealnym stadium rozwoju, nie za stare, nie za młode, oczywiście w swej większości, większości owocników, na które natrafiam. I pomyślałem sobie, że o, jakie piękne kurki. Zobaczcie, jakie kurzyska wręcz. Pomyślałem sobie więc, że dziś w ostatnim dniu pobytu obdarzę moich gospodarzy z agroturystyki, w której się zatrzymałem, właśnie koszem pieprzników trąbkowych. O! <laughs> <laughs> Widzicie, jest na to nadal szansa. Piękne skupisko tego gatunku jest i to takich właśnie bardzo dorodnych. A obdarzę ich pieprznikami trąbkowymi, mam taki zamiar, jako że są bardzo otwarci na właśnie nowe gatunki grzybów, którymi częstują też swych gości. Tak więc myślę, że będzie to dla nich jakaś frajda, a też tego gatunku nie znali. Chociaż to akurat nic dziwnego, bo są tutaj napływowi. Natomiast ciekawość leśnych skarbów w sobie mają. <laughs> Tak, zdecydowanie będzie to grzybobranie pod znakiem pieprzników w postaci dwóch gatunków. Pieprznika trąbkowego wspomnianego, no i kurek, których też jest tu, jak widzicie, cała masa. To już chyba będę miał kosz niemalże zapełniony. Tym sposobem z wierzchu kosza zrobiło się żółciutko, ale myślę, że jeszcze kolejna warstwa na to pójdzie. Trochę mi miejsca jeszcze bowiem zostało. I trochę czasu też. Lecz to nie koniec żółtej fali. Kolejne pieprzniki jadalne. Niektóre już naprawdę wielgachne, ale jednocześnie też nie koniec pieprzników trąbkowych, które sobie tutaj pięknie przycupnęły, standardowo już kępkami się grupując. No i wygląda na to, że faktycznie to pieprzniki trąbkowe będą dziś górą w koszu. Choć przypominam, że zapewne niedługo one nazwę zmienią, bo pieprznikami w systematyce de facto już nie są. Być może będą się nazywały lejkowcami trąbkowymi. Czas pokaże. Ale pyszne grzyby jadalne, kurkom nieustępujące, a nie wiem, czy nawet nie smaczniejsze od nich. Wisienką na torcie i powiewem prawdziwkowego optymizmu na kolejne tygodnie niechaj będzie ten młodziutki borowik szlachetny, który rzutem na taśmę dołącza jeszcze do mych dzisiejszych zbiorów. Śliczny. Jest przy tym zupełnie niezaczerwiony, co naprawdę cieszy w kontekście reszty jesiennego sezonu grzybowego. Tak oto moja czterodniowa grzybofilska przygoda dobiega końca. Beskid Niski pożegnał mnie bardzo godnie. Na pewno do niego wrócę. Czy jeszcze w tym roku? Czas pokaże, a przede wszystkim pokaże to sytuacja grzybowa. Jeśli będą grzyby, to kto wie. A póki co zaplanowałem już sobie kolejny grzybowy wypad. Tak więc, abyście nie przegapili następnych moich filmów, to zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę jednocześnie wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a tym bardziej za dołączenie do grona wspierających, jeżeli zechcecie pomóc mi rozwijać mój kanał, umożliwiając mi polepszenie jakości moich nagrań. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za dziś. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!